Pracodawca oferuje Wam tak zwaną umowę rozwiązującą stosunek pracy. Nazywa się to Aufhebungsvereinbarung. Na co musicie uważać? Jeżeli przyjmiecie tego typu ofertę, Aufhebungsvereinbarung, to innymi słowy, wasz stosunek pracy zostanie rozwiązany za waszą zgodą. W tego typu przypadkach Urząd Pracy niemiecki według przepisów socjalnych nakłada tak zwany Sperrfrist. Wynosi ten Sperrfrist, czyli taki okres karencji w pobieraniu zasiłku dla bezrobotnych co najmniej 12 tygodni. W zależności od tego, ile macie lat i jak długo byliście zatrudnieni, może być to więcej. Na przykład dla osoby mającej 58 lat i będącej zatrudnionej w danej firmie powyżej 4 lat, ten okres wynosi 26 tygodni. Więc jeżeli się na to zgodzicie i podpiszecie tego typu porozumienie uchylające, to stracicie prawo do zasiłku dla bezrobotnych. Jest jeden drobny wyjątek, jak możecie z tego wybrnąć. Tylko wtedy będzie to skuteczne, jeżeli macie tak zwany ważny powód do przyjęcia tego porozumienia, a tego typu ważny powód istnieje wtedy, i tutaj są wytyczne, nazywa się to Fachliche Weisungen der Bundesagentur für Arbeit, które mówią, że jeżeli wasze przyjęcie tego porozumienia uchylającego nastąpiło po tym, gdy pracodawca wam zagroził w sposób realny wypowiedzeniem z przyczyn zakładowych, tak zwane betriebsbedingte Gründe, albo z przyczyn osobistych, czyli personenbedingte Grund. I tylko żeby tego uniknąć, wy zawieracie to porozumienie i dostajecie odprawę, i to jest istotne, dostajecie odprawę nie większą niż tą odprawę, która wynika z ustawy 0,5 pensji na rok zatrudnienia, to tylko wtedy macie opcję, żeby to przyjąć bez konieczności Sperrfrist.